Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek Minecraftowy z serwera SztynX. Dzisiaj długo wyczekiwane Lucky Bloki, bo dużo osób na live mówiło: Plaga, zrób wreszcie Lucky Bloki, bo ten na kanał je wrzuć, bo nie było jeszcze, a na live'ach dużo otwieram Lucky Bloków, a na odcinkach wcale. I dzisiaj wam pokażę Lucky Bloki, więc zrobimy sobie trochę Lucky Bloków. Myślę, że tak plus minus to zrobimy ich 20. 20 co najmniej chyba zrobimy ich. Albo nie, bo zabrakło mi kobla. Ale nie martwmy się, mam tutaj kopalnię wielką i tu jest bardzo dużo kobli i nigdy się nie skończą. Na pewno. Więc przygotujemy sobie Lucky Bloki, ogarniemy je jak trzeba, pójdziemy na naszą łąkę Lucky Blockową, na łące Lucky Blockowej sobie otworzymy te Lucky Bloczki i wszyscy będą super happy, zadowoleni. Na pewno. Tak, i mam nadzieję, że mi wpadną jakieś fajne itemy, bo chciałbym mieć troszeczkę lepsze te rzeczy. No, tą Hero Shovel to jest taka bardzo słaba. Ten tutaj, no, jest ok, ale mógłby być lepszy pewnie, no nie? Chyba. Nie wiem, czy można mieć więcej szczęścia, ale możemy spróbować, no nie? Mieczyk mam super wypasiony, ale tak zaklęty ogień jakby był większy albo odrzut. Może się da. Może! Warto spróbować. Poza tym mogą mi wypaść fajne rzeczy jak spawnery i jaja. Ostatnio na live'ie wypadło mi jajo smoka zimowego. I to nie jajo, że jajko smoka do wyklucia, tylko jajo, że takie jajo, co się wkłada do spawnera. Dlatego kombinuję powoli smoczy spawner, bo da się włożyć te jajko do spawnera i wtedy się robi smoczy spawner podobno. Próbowaliśmy tak z innymi jajkami i zadziałało, więc teraz spróbujemy z tym. Tak bym chciał ich właśnie 7 jeszcze dodatkowych. Super! Jest! 20 lucky bloków będzie. Bardzo dużo złota mam, wiem. Wiem, nie musicie mi tego mówić. Wiem, wiem, wiem. Wiem, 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 wiem. Trochę za dużo tego złota przerobiłem chyba. Chyba na pewno. Chyba na pewno za dużo złota przerobiłem. Ale to nic. Zaraz je ogarniemy. W sztabki. Znaczy w bloki. Bo sztabki to już były sztabki to. To właśnie były sztabki. Pyk. Cacy, bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Tutaj mamy szmaragdy trochę. Szmaragdy nam się przydadzą do tego, żeby ulepszyć te lucky bloki do poziomu 100. To jest najlepszy poziom lucky blokowy. O kurde, nie ulepsza tego wszystkiego. Gdzie mi się to zmieścić ma? Okej. Okej. Przydałoby się zrobić taki trik sztynksowy, żeby te schować jeszcze. Już mogłem je najpierw ulepszyć na maksa. Ale okej. Okidoki. Zrobimy to później. Nie ma problemu. Tu mam kolejne 10. Pyk, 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 pyk. Bardzo ładnie. Teraz Czy mi szmaragdów zabraknie? No, no bez jaj. Zabraknie mi szmaragdów. Przejść po szmaragdów więcej. Ja pierdzielę, kto by się spodziewał, że tu tyle szmaragdów pójdzie na to. No ja się nie spodziewałem. Jak się przygotowałem do odcinka, mówię, tyle szmaragdów to wystarczy, stary, bez problemu, nie? Tak sobie mówiłem sobie w duchu i sobie źle mówiłem sobie widocznie. Sam się oszukałem, kurde. No niedobrze, niedobrze. Szmaragdy bardzo daleko są. Ajajajajajajaj. Ale chciałbym sobie ulepszyć te jeszcze takie lucky bloczki. Chociaż mogę je złotem ulepszyć przecież, no nie? Czy nie? Chyba mogę. Chyba mogę, nic się nie stanie. Jak sobie troszeczkę tutaj tego, chociaż szkoda mi tego złota, ale zobaczę, czy się da. Zobaczę, czy się da. Fyr, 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 fyr. O, 94. Czyli słabiej ulepsza niż szmaragd. Lepiej szmaragdem ulepszać, wychodzi na to. Wychodzi na to, że tak właśnie jest. Czy ja mam tu jakieś szmaragdy schowane gdzieś? Pewnie nie. Pewnie całe bogactwa tego domku są przeniesione do drugiego domku. A, przekimam się. Przekimam się, żeby jednak mieć, wiecie, troszeczkę bezpieczniejszy ten odcinek. Może mnie zezre nic po drodze. Byłoby szkoda, jakby mnie coś zezarło. Byłoby bardzo szkoda. Dobra, go. Zamykamy drzwi. Idziemy. Jestem sam na serwerze, a i tak odczuwam jakieś takie małe lagi jakby. Nie bardzo rozumiem, co tu się wydarzyło, ale chyba jest okej. Go. Halo, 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 witam. Dzień dobry. Potrzebuję troszkę szmaragdy jeszcze. Super. Super, świetnie. Czy ja to wszystko zmieszczę? Z tego wyszło tylko 50? Nie, nie 50. Troszeczkę więcej. Dobra. Wystarczy. Już wiem, że mi wystarczy. Miał tyle lucky bloków, że łoho ho ho ho. Ja pierdzielę. Szalone ilości lucky bloków. Jak ja to otworzę, pewnie jeszcze mi wylecą lucky bloki z lucky bloków. Bo już tak nieraz było. Mieliśmy lucky bloki z lucky bloków i był mega lucky blokowy opening wtedy. No i subcio. No i subcio, no i hej. To wrzucam tu, to tu. To wrzucę sobie jeszcze tu. I chyba wszystko mam ogarnięte. Ciebie tu. Gdzieś tam latają te pety, te ironowe, ale nie są nam potrzebne w tej chwili. Musimy sobie teraz wybrać, jakie bloki nam będą potrzebne. Loot pet to nam się może przydać, crave nam się przyda. To nam się nie przyda aż tak bardzo, jedzenie też nie. Więc zrobimy w ten sposób. W ten sposób zrobimy, będziemy tak otwierać. Pety się zawijają, dzwonią dzwoneczkami, że już czas do domu. Muszę ten zamek kiedyś skończyć. Ale teraz jest projekt Spawner Smoczy, więc to jest ważniejsze. A zamek skończę kiedy indziej. Nikomu się nie spieszy z tym zamkiem, prawda? Możecie zostawić komentarz, że to plaga, dokończ zamek. A ja wezmę to pod uwagę. Na pewno to kończę, ale jeszcze nie wiem kiedy. Bo to jest właśnie kwestia tego, że nie wiem kiedy. Nie wiem po prostu kiedy. Nie wiem, kiedy znajdę czas, żeby takie budowle tu robić. Patrzcie, jakie tu konie mi wypadły. Jakieś zombie konie, szkielet konie, osły jakieś tam. Takie hardkorowe rzeczy miałem z Lucky Bloków. Dobra, go. Go! Pyk, Lucky! Co to jest?
O! Heroes Potion! Wow! Ja pierdzielę! To jest niezła mikstura. To mi się podoba. To mi się bardzo podoba. To ja chowam od razu. Chowam cię, Heroes Potion. Nie miałem jeszcze Heroes Potion. To coś nowego. Uuu, jakieś narzędzia Heroes. Dobra, wydajność, szczęście 3. Szczęście 3! To tu mogę sobie szczęście dorzucić do tego pikaksa. To też spoko. To też sobie chowamy od razu. Czyli dorzucę sobie do pikaksa szczęścia, będę miał więcej szczęścia. Co najmniej 3 szczęścia będę miał. A to co? O, ale bieda. O, no to już jest troszeczkę lepsze, nie? To już jest troszeczkę, troszeczkę lepsiejsze, chociaż szału nie ma. Nie ukrywajmy, szału w ogóle nie ma. A moja łąka Lucky Blockowa zrobiła się bardzo... O, uderzenie 2 i nieskończoność. To mogę sobie też połączyć te dwa łuki i też będzie w sumie spoczko. O ile się uda. O ile się uda, udać się powinno. Ma 43 levele. Kurde, strasznie tłoczno na tej. O, tam jest mój Heroes Villager. Hero Villager. On sprzedaje jakieś itemy, ale są 2 na 10, bym powiedział. Nawet. Pyk! Wow! No i Lucky Bloki, o to chodzi. Mówiłem wam, że będą Lucky Bloki leciały. Tak mówiłem, że może nam wypadną jeszcze z Lucky Bloków Lucky Bloki. Będziemy mieli więcej Lucky Bloki. Pyk. Shit. O, to już jest lepsze. A, Lucky Bow to jednak shit, bo już mam tego pełno. Kwarc się przyda, nie narzekam. Uuu! Dwie skrzynie Enderu! Tak zwane Ender Cheściki. No kwarcu to ja w sumie wezmę. Wezmę kwarc, nie narzekam. Kwarc jest spoko, on mi się przyda. On mi się przyda na pewno, bo ja dużo kwarcu zużywam na mojego magmapeta. Pyk. Woo! Nice! Kamienie szlachetne! I takie tam. Same fajne rzeczy. 9 diaksów, 13 tych. To powiem wam, że spoczko. Też spoko, też mi się podoba. Sobie schowamy od razu, to sobie wywalimy. Mam jeszcze tutaj 3 lucky bloki. Tu jest kawałek lodowego biomu, bo tu mój lodowy smok zionął lodem i zamroził wszystko i zrobił lód i w ogóle hardcore. Ale to przyzwyczajajcie się do tego. U mnie na live'ach takie rzeczy się dzieją. Na bieżąco, cały czas. Pyk, co to wypadnie? Ajajaj, Lucky Block 100 to jest zawsze coś fajnego. Zawsze coś fajnego. Warto inwestować w te super wypasione Lucky Bloki. Nie tam otwierać jakieś lamerskie Luck 0. Po co mi Luck 0? Kurde. Tu mam same wypasione rzeczy. Najlepsze Lucky Bloki. Chyba. O! Kolejny guzik. Co tym razem wypadnie? Uuu! To samo! Znowu złoto i diamenty. I pięknie. Bardzo, bardzo w porządku. Dawaj, wbijaj tutaj. Hu, hu, hu. 19 diaksów już mam. W sumie 49 diaksów.
Co, nie opłacało się? Pewnie że się opłacało. Po co w ogóle chodzić do kopalni, jak można Lucky Bloki otwierać? Uuu! Kolejne Lucky Bloki do otworzenia. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj skończę to otwierać, jak to będzie tak wyglądało. Pyk. <gasps> Co? Lucky Blockcepcja! Ja pierdzielę! Ze składziku Lucky Bloków wyleciał mi kolejny składzik Lucky Bloków. Co tu się dzieje? Pyk, skrzyneczka. O, skrzynka to raczej... O, dinozaur. To biorę. O, czaszka dinozaura. Rival symbol to mi niepotrzebny, to ktoś inny. O, proch to ja wezmę. Proch do mojego peta się przyda. Jajka! U, co za jajka? Owca, goldfish, ghast i Komodo Dragon. Komodo Dragon to może być coś ciekawego pewnie. A chociaż nie, to jest ten smok z Komodo, ten waran taki cały, tak? No, to lipa. To lipa. O, to mi się przyda. To bardzo spoczko. Bardzo w porządku. To są lucky bloki, jakich ja potrzebuję. A, to już takie słabe. Wiadomo, będziemy mogli to sobie połączyć z inną, ale to 2 na 10. Po co mi jakieś tam te słabe itemy. Dobra, otwieramy resztę tych. Co tu mamy? Uuu, co to jest? Smocze jajo? O, to jest te smocze jajo. Ty minecraftowe z bossa. To jest dobry item, co? Co można z tego zrobić? Dajcie znać w komentarzach, bo ja nie wiem. Co? Otworzyłem Lucky Blocka z Lucky Blocka i wypadło 8 Lucky Blocków? Jo! Lucky Blockowe szaleństwo! Przecież ja nigdy nie skończę otwierać tych Lucky Blocków na odcinku. Coś się dzieje. Ja pierdzielę. Lucky Blockowa incepcja. O w mordę. Co jest grane tutaj? To jakie te blaki są? Pewnie mają plus 65. Mieczyk? Ale to Lucky Sword. Taka lipa troszeczkę. Nie ukrywam. Nie podoba mi się ten miecz, bo mamy takie miecze. Chyba z 5. Owce? No. Coś by wybuchło i je zabiło, to by było ciekawie. Ryby? Ha. Łuk? Ha. Heroes Bow. O, moc 5. To mogę się podłączyć do mojego miecza. Znaczy mojego tego łuku. Mam tu moc 2 tylko. Więc mój nie jest taki super wybitny jak tamten. Moc 5? To ma walnięcie. Uuu! Itemy do alchemii. To spoczko. Wydaje mi się, że zaraz skończy mi się miejsce. No, tak się stanie na 100%. Pyk.
Czy to mi zakryło Lucky Bloki? Mam nadzieję, że nie. No sorry owca, ale <laughs> nic nie zrobię z tobą teraz. Wow! Więcej diamentów i złota! Więcej Lucky Bloków w przyszłości! Chyba jednego Lucky Blocka mi usunęło, albo nawet dwa. Może, nie wiem, czy to tak działa. <gasps> O, z tego też będą fajne rzeczy. Jakiegoś coina. Wrzucimy kawałek złota. Złoto, idź stąd. Pyk. Co? Ciastka? A, ciastka i ziemniaki to powiem wam, że to nie jest najlepszy drop. To nie jest jakiś super fajny drop. Wiadomo, to zawsze jedzenie, ale okej. To sobie muszę wykopać. A co tam jest pod spodem? A, bo tam jest metal. Okej, kumam. Pyk! No, czy bloki metalu mi się przydadzą? Myślę, że tak. Myślę, że mogą się przydać. Kiedyś. To jest jakiś drop zawsze, no nie? Nie wiem, czy wiecie, ale otworzyliśmy dopiero 10 lucky bloków, a już mam zapchany ekwipunek. To jest nieźle. To jest całkiem, całkiem niezły opening, powiem wam. Całkiem niezły opening. To się nie zmieści. Ajajaj. Nie no, część rzeczy muszę wywalić. Tylko co tutaj wywalić? Nie, trzeba iść do domu to odnieść. Sorry. Sorry, ziomeczki. Sorry, owieczki. Idę na dom. Powinienem mieć dwa plecaki. Powiem wam, że na live'ach często otwieramy 10 lucky bloków. Nigdy nie zdarzyło się, żebym z tych 10 lucky bloków miał aż tyle tych staków lucky blokowych i żebym miał aż tyle dodatkowych lucky bloków. No nigdy się nie zdarzyło. Dzisiaj to jest jakiś hardcore, to jest jakieś szaleństwo. Pierwszy raz coś takiego wypadło. Przecież tam dodatkowych lucky bloków to jeszcze chyba z 15 otworzyłem dodatkowych. Albo i więcej. Były trzy małe świątynie, jedna duża. W dużej jest 8, w małych są po 4. To mamy 20 lucky bloków. Dobrze to policzyłem, czy na pewno były trzy małe? Może nie było aż trzech. Może było trochę mniej. Ale to i tak był hardkorowy opening. Dajcie spokój, ile to jest pieniądzów. Ile to jest profitu. Zarobków. Nieźle. Bloki tutaj. Reszta tutaj. Tylko że jeszcze muszę zajrzeć do tego tu. O ci pieron. A, bloki mogłem przerzucić. Okej. W sumie z tych diaksów to przyda się zrobić blok. Już niech będzie. Niech będzie. Dobra. Pac i pac. Niezły bajzel. Jedzonko. Tutaj. Dobra. To tu. Magiczne rzeczy. Tu. Do kitu rzeczy tu. Metal możemy tu wrzucić. Proch wrzucimy tu. Jest na razie ok. Ja pierdzielę, ile to jest itemów jeszcze. To mi się chyba nie mieści już tutaj w itemkach, co? No, zdecydowanie się nie mieści. Tu zrobiłem drugą skrzynkę na takie rzeczy.
Okej. Nie jest źle. Oka, magiczne rzeczy. Oka to chyba tutaj mogą sobie leżeć. Magiczne rzeczy to raczej tu. No, całkiem, całkiem sporo rzeczy. Ruda? Nawet wypadła? To nieźle. To bym się nie spodziewał. Jajka. Jajka gdzieś tu były. Pyk, pyk, pyk. No mam kolekcję jajek niezłą. Ten kwarc jeszcze muszę gdzieś wrzucić. To niech będzie, że tu. Okej. Metal. To są te wszystkie składniki do alchemii jeszcze. O kurde. O kurde. Pyk, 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 pyk. Dobra. To i to tu. Ryby dwie. Tu. Jeszcze to i to i to. I będzie cacy. Będzie super wypas cacy. W sumie tego jaja smoka sobie wrzucę tutaj. Jaja smoka. No. Dinozaury. Gdzieś trzymałem dinozaury, ale nie pamiętam już gdzie. Więc wrzucę je tutaj. Heroes Potion też niezła sprawa pewnie. Wrzucę to tu. A tu wrzucę Heroes Potion. Idziemy otwierać kolejne Lucky Bloki. A, bo jeszcze to mam. Hoła. Pyk. Cac. To też żelazny kilof jakiś. Nawet nie wiem. A, bo to jest ten mój żelazny kilof, co go nosiłem przy sobie. Kumam. Kumam, kumam. Dobra. Pyk, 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 pyk. Kolejne openingi przed nami. Dobra, tylko pójdę spać. Pójdę spać i wrócę. I zrobimy jeszcze więcej openingów. Ja pierdzielę. Szalony odcinek. No, myślę, że łapa w górę to się należy, nie? Jak ktoś lubi takie openingi, to tutaj było zdrowo. Było zdrowo, było nieźle. Go. Go home, go spać. Sztynk serwerek. Proszę zrobić dzień. Idziemy na naszą lucky blokową polankę. Chociaż teraz pójdziemy trochę w inne miejsce. Myślę, bo tam już taki jest bałagan zrobiony, że szok. Szok. Jest pełno tego. Nie wiem, będę musiał to posprzątać. Przyjdę może na tym creeper pecie i to wysadzę wszystko. Żeby zrównać tam w miarę teren. Bo tam hardkorowo się zrobiło. Dobra, pójdziemy teraz tutaj. I pyc, pyc, otwieramy. Hops. Co to jest? O, tam jest diament na górze. No, to jest spoko. To jest bardzo, bardzo w porządku. Trzeba by tam wejść, a teraz to nie mam jak. A co to za Mister Rainbow? Co? To ona tam spadła stąd z góry? To troszkę lipa. A to co jest? To jest wełna po prostu? A, to jest glina. Myślałem, że to coś lepszego tam będzie. Teraz tam wbijemy na górę. Pyk, pyk.
Dobra. Dawaj mi te diaksy. To mnie interesuje. Nie jakieś tam, kurde, gliny kolorowe. Po co komu glina? Po co komu dziś zwyczajna glina? Jak mamy bloki z diamentu. Pyk! O nie! No to już unlucky block. Bardzo unlucky. O, wędka. To też jest lipa. Daj mi lepsze... Uuu. Dobra. W sumie wszystko biorę. Dawaj wszystko. Ja to sobie później pochowam do moich szafek. Wszyściutko. Ładnie. Dobra. Kolejny lucky block. Pyk. O! No i pięknie. I o to chodzi w tym. 4 dodatkowe lucky bloki. Pyk. Uuu, tu będą rzeczy jeszcze. Pyk. Obsydian? No dobra. Coś musimy tam wrzucić. Może być jeden taki? Szczerze może być. Nie wiem, co tam się wrzuca tak do końca. Okej. Wyleciały jakieś diaksiki. Jakieś diaksiki wyleciały, więc jest spoko. Trzeba to wyzbierać. To nawet całkiem sporo tych diaksików wypadło. Halo, diaksiki. Witam, witam. Witam, witam. To sobie rozwalimy. I rozwalimy sobie tego bloka pod spodem. Pyk, pyk. Wszystko zalała woda. Topię się! Może się nie utopię. O, tam jeszcze są diamenty. Halo, proszę mnie wypuścić. Są lucky blokowe operacje. Że nie robisz sztucznego tłoku. Jeszcze jeden, jeszcze dwa. O nie! Wyjazd stąd rób ziom. Oj, oj. Nie mówcie, że druga studnia. O nie. O nie! Druga studnia. Ale tam coś wpadło do środka i dostałem potatosy. O nie. O nie, niechcący coś wrzuciłem do studni. No to bieda troszeczkę. Dobra, tych potatosów to ja nie chcę. Ziemniaki, pierdzielać. Dobra, pyk, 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 pyk. I to też. To nieźle. To ci oddaję, ziomek. Go lucky. Osioł! O, jajka! Silver Skeleton, mysz i Cave Ogre. O, Cave Ogre to może być dobre. Jellyfish. No, Cave Ogre. Cave Ogre, z tego można niezły spawner zrobić. Takiego ogra. Chociaż on to rozwali wszystko. <gasps> Co? Lucky Block plus 100 i TNT mi wpadło?
Bardzo, bardzo nieciekawy ten Lucky Block. Bardzo nie lucky. Lucky Block plus 100. Może on nie był taki do końca plus 100, co? Może się trafił jakiś trefny. Czy to mi wypadło? Lucky Block. Dziwne. Dobra. Pyk. Jajka i diamenty. Diaksy! 20 diaksów. To nie jest mało diaksów. To jest bardzo spoko ilość diaksów. Teraz tak, tutaj mi się pewnie wrzucił Lucky Block. No oczywiście. Lucky Blocki znikają na parę. Nie wiem czemu. Diaks? Okej. Blok diaksów też zawsze spoko. I ostatni Lucky Block. O nie, to konie. O nie! Bardzo słaby ten ostatni Lucky Block. Ale poza tym to takie bogactwo wyciągnąłem z tych Lucky Blocków dzisiaj, że szok. Ja pierdzielę. Very nice. Gdzie jest mój... O, tutaj jesteś. Hejka. No, powiem wam, że z tych pierwszych Lucky Blocków to takie bogactwo poszło. No z tych to może tak 2 na 10. 2 na 10 raczej, ale ten pierwszy to był wypasiony. Wypasiony! Więc to jest tyle ode mnie. Dajcie znać, co sądzicie o takich openingach Lucky Blockowych. Najwyżej nagramy tego więcej, jeżeli wam się spodoba. I możemy też zrobić wykluwanie smoka, bo mam jajko smoka, którego jeszcze nie wyklułem, a chciałbym to zrobić na odcinku, więc też możecie dać znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!